Nice! Nice czy nie? Tak jest! Fire! O, dobra. Okej. Ty ją tam Granda widział. A w jaki sposób masz powiadomienia puszczone? A, właśnie! Stream Elements. Może tam? Ty, pato! Ile to da? 40K robimy. To ja muszę to ogarnąć, ale... No... Przecież napisałem, no tak, jak głupi trochę. Nie skumałem, dokładnie. Ty, patrz, co to za kula? Czemu ta kula nie ma tego? Ja jebie, pa! Jezu, to tu i tu zbiera! Ale zajebiste to jest! Ale grubo! O kurwa. Losowanie nagród nie odbędzie się dzisiaj. Musimy policzyć głosy. Patrzcie, co się dzieje. 40K już jest. Kurwa! Pato! Co to za szalona gra? <laughs> O chuj, pa! Pato! To chyba ten sławny Maxwin. Co to jest? Dawaj jeszcze raz. <laughs> Zaraz będzie 50K. Co to za pojebana gierka? Inferno Fireballs, balls, balls. Two, two. Oh shit. Co się dzieje? Grant na 3.
<laughs> O, jak dobrze.
Pach, jebnie.
Kurwa mać!
Ale urwał.
No już jest 50, 50K. To jest powtórka? Nie, to się dzieje teraz. To jest teraz. Patrzcie, co się dzieje. To jest koniec, no. Ja jebie, to nie powtórka. To jest teraz się dzieje. Patrzcie to! Ja jebie. Co się dzieje? Ale siana, pojebało. To się kończy? Oby nie. Koniec. O ty kurwa, co na sterze. Pa! 17 tysięcy. <laughs> O Boże. Ale jebło. Ale jebło.